Hejka, jestem Karina Karna, jestem na balkonie, jest 17 stopni, a ja dzisiaj będę robiła quiz, jaki smak lodów do mnie najbardziej pasuje. Okej, mam tutaj mój telefon, coś mi się popsuło, czekajcie. I tutaj mam, jaki lubisz kolor? Mamy zielony. Zapisz. Czekajcie, bo coś mi się stało, wiecie? Zielony, żółty, niebieski, fioletowy, inny. Ja lubię inny. A jest tutaj, czekajcie, bo... Nie, ja lubię niebieski. <laughs> Czy lubisz lody? Kocham, nienawidzę. Nie, nie ma tutaj, że lubię, więc dam kocham, no bo lubię lody, ale nie kocham. Jakie rodzajów lubisz najbardziej? Włoskie, gałkowane, na patyku, gałkowane. Wolisz smak słodki czy kwaśny? Słodki. <laughs> Czekajcie, bo coś tutaj... To chyba powinno być. Aha. W jakiej porze roku jesz lody? Lato, jesień, zima. W zimie. Nie no, w lato. Jaki kolor masz włosów? Blond? Znaczy różowy. Mogę dać kolorowe, no bo teraz mam kolorowe. No to dam kolorowe na razie. Jakie przewidujesz wyniki lodów? 90 na 95 na 100, 100 na 100, 2 na 100. Daję 95. I teraz tak. O, reklama. Uwaga. Jesteś słodka i idealny smak pasuje do ciebie, truskawkowy. Lubisz ten smak lodów czy nie? Daj nam znać w komentarzu. Lubię truskawkowe, ale myślałam, że będą jakieś inne. Naprawdę, ja kocham, lubię truskawkowe, ale najbardziej to wolę waniliowe. One są najlepsze. To tyle, pa pa!